Co tam? Ja? Nic. Co porabiacie?
No dobra.
Nic. Co ty pogniewałaś się? O 20:12, ja o 22 odpisałam.
Już teraz.
Nie, nie miałam, a nie miałam powodu, a już nawet gniewać a nawet gniewać mi się już nie chce.
Nie odpisał?
Kurwa, myślałam, że z roboty coś wychodzi.
Szukaj czegoś.
Nie, ja sobie wypierdolę chyba. To muszę z Michała zrobić.
Czekaj, zobaczę, czy coś wpłynęło.
Wypierdolam stąd, nie ma mnie. Wczoraj się do Marty śmiałam, że teraz będziecie Jaśka piłowała ziemniaki stali.
Nie dzwoniła, ja na razie do niej nie dzwonię nawet.
Ja też nie dzwoniłam, bo powiedziałam Marcie, że ja na razie muszę od niej odpocząć,
Nie zdążę nie jest ustawiony.
Ja też. Ja muszę generalnie.
bo ja wszystko rozumiem, ja wiem, że to jest starszy człowiek, że ona może zapomnieć czegoś czy coś, ale po prostu nie cierpię takiego skurwysyństwa, bo to jest skurwysyństwo obrażać innych, a samym być bydlakiem, bo się zachowuje jak bydle pierdolone i tyle, i koniec.
Bardzo
Mama!
No taka jest też, to już jej łba nie poreperujesz w tym wieku.
Ale ona mogła wczoraj się odezwać.
Co?
Mówię, ale ona mogła się wczoraj też odezwać, ja nie mogła odezwać.
O Jezu, wiesz co, ja naprawdę mówię wczoraj, Marta, ja naprawdę hamowałam, może ci Karolina powiedzieć, że ja naprawdę, kurwa, się hamowałam, żeby jej nic nie mówić, nic, zlewałam po prostu ją i w tym szpitalu, i później, no ale kurwa, no jak ja to, no nie, czasami nie umiem wytrzymać, no. Pierdolenie takie. Spójrz najpierw na swoim podwórku, a później oczerniaj kurwa innych.
Mama!
Ja to do niej nawet nie dzwonię, bo zaraz sobie myślę.
A Marta mówi tylko, dałaś jej zagadkę teraz.
A ty nie drzyj modlitwy.
Co ona takiego w szpitalu robiła? Teraz będzie dumała, co ona takiego w szpitalu zrobiła. A ja mówię, niech myśli.
Była chamką.
Ja mówię, niech myśli.
Była chamicą w szpitalu i tyle.
Ja mówię, niech myśli. I jeszcze Agnieszka i tak ją powiedziała, że zjedzie. Marta to się z nią tak kurwa cacka i ona dlatego tak szantażuje Martę, bo Marta się z nią kurwa cacka po prostu. I tyle. A też jakby ją zjebała tak porządnie, ja nie mówię z przeklonami, to też by zobaczyła, że aha, Marta też, to znaczy może coś jest naprawdę nie tak.
Mama!
Ryj.
Sama się drzesz.
Ja jestem u siebie, a ty jesteś u mnie.